Pełne trybuny na Lausitzring, ponad siedemdziesiąt tysięcy sprzedanych biletów, wyjątkowe motoryzacyjne wydarzenie, a w nim między Porsche Cup, między D T M-em również nasze Kia Picanto. Panowie pojadą dziś w pierwszym wyścigu z pierwszego pola Zbyszek Łacisz. Pierwszy zakręt, co się później będzie działo? Kto to może wiedzieć?
Bardzo ciężki wyścig, Krzysiek naciskał, e, nie było łatwo, wbrew pozorom, cały czas musiałem być bardzo skupiony, najmniejszy błąd, jaki gdzieś tam popełniłem, zaraz, e, przepraszam, Krzysiek e, zbliżał się do mnie, e, no ale udało się, udało się odpierać wszystkie ataki, bardzo sportowo, bezkontaktowo, także bardzo mi się podobał wyścig.
Super, nie mogę się doczekać następnego wyścigu. Teraz będzie trochę więcej pracy, ponieważ trzeba będzie się przebić z dziewiątego miejsca.
Wyleciałem troszkę za szybko z zakrętu i złapałem e, trochę szutru, no i to mnie postawiło bokiem, po czym jak próbowałem uratować, to niestety, ale zawinęło bardzo szybko w drugą stronę. To są jednak krótkie samochody i one bardzo szybko e, zmieniają kierunek. No i tą drugą stroną poleciałem wtedy znowu w piach i już wtedy e, obróciło auto na dach.
No taki jest sport, no dobrze żarło i zdechło, można powiedzieć starym e, powiedzeniem.
W drugim wyścigu jechałem bodajże na piątej już pozycji, przebijałem się, bo startowałem z ósmej. No i nie wyszło, dostałem, dostałem strzała na drugim zakręcie i wylądowałem w żwirze.
No bardzo dobrze, bo początki były słabe, startowałem z dziesiątej pozycji, myślałem, że będzie tak naprawdę gorzej, ale poszło mi całkiem dobrze.
Szaleństwo, to co się działo na torze dzisiaj, jeszcze później jak zaczęło padać, nie wiem ile razy ktoś mi wjechał w zderzak.
W pierwszym wyścigu niestety mi nie poszło. Startowałem z ósmej pozycji, dojechałem piąty, ale dostałem karę czasową i spadłem o kilka pozycji.
Nie wiem, czemu Zbyszek Łacisz zwolnił, bo on prowadził cały czas, nie wiem, czemu coś mu się stało, nie wiem do tej pory. No i dzięki temu ja wyszedłem na prowadzenie, no to było ostatnie okrążenie. Jakimś <laughs> dziwnym trafem niechcąco. Jestem pierwszy.
Oczekiwaliśmy emocji, walki, latających lusterek, czasem kolizji, to wszystko było. Także stare, dobre Picanto wróciło.
Mam kadr do... Wiedzieliśmy, że będzie ciekawie, ale nie, że aż tak. Naprawdę panowie nas zaskoczyli. Blacharze będą mieli sporo pracy, było sporo różnych wydarzeń na torze, no ale takie są wyścigi. To naprawdę dobrze zwiastuje na kolejne wyścigi, na dalszą część sezonu. Już nie mogę doczekać się wyjazdu do Austrii.